Thank you all for joining us today and for being part of this amazing journey.
Kilka miesięcy temu mieliśmy do czynienia z jedną z najdziwniejszych premier nowych konsol w historii. Oficjalnie sprzęty obu firm z rozmachem i świetnie przygotowaną kampanią marketingową wjechały na rynek, robiąc niesamowite show i rozpalając wyobraźnię przyszłych ich posiadaczy. Z drugiej strony, zakup tego sprzętu graniczył i wciąż jeszcze graniczy z cudem, a gier na nich napisanych ze świecą szukać. Mieliśmy więc do czynienia z pewną iluzją premiery, a kiepska dostępność sprzętu, szczególnie firmy Sony, powodowała, że w akcie desperacji ludzie płacili ogromne sumy cwaniaczkowatym handlarzom. Tylko po to, aby już teraz zdobyć swój wymarzony sprzęt, popełniając przy tym ogromny błąd. Osobiście dzięki wsparciu patronów, pomocy znajomych i ogromnemu szczęściu udało mi się zakupić obie konsole w normalnej cenie i niemal w dniu premiery. Dlatego mogłem przygotować dla Was dwa materiały. Jednak jak wygląda sytuacja teraz, kiedy od premiery minęło już prawie pół roku? Czy któraś z nich jest lepsza, oferuje więcej i stanowi ciekawszą opcję szczególnie dla fanów gier typu F P S? No cóż, i tak, i nie. Po spędzeniu sporej ilości czasu zarówno z jedną, jak i drugą mam pewne spostrzeżenia i wnioski, o czym za chwilę wam opowiem. Zacznę może od tego, iż przez te kilka miesięcy tak naprawdę żadna z nich nie sprawiała mi problemów. Nic się nie paliło, nie brzęczało, kłęby dymu nie zasłaniały mi obrazu telewizora, choć niestety i o takich przypadkach mogliśmy usłyszeć na premierę. Jeśli chodzi o mój sprzęt, zarówno w przypadku jednej, jak i drugiej konsoli, kultura pracy utrzymuje się na podobnym poziomie. Obie uruchamiają się błyskawicznie i oferują podobny poziom jakości działania. Początkowe problemy z resetowaniem się Xboxa, które pokazywałem wam kiedyś, całe szczęście ustąpiły. Stało się tak prawdopodobnie za sprawą jednej z aktualizacji, a te Xbox ma stosunkowo często. Jednak dziwi mnie tu mocno fakt, że firma Microsoft, mająca przecież tak ogromne doświadczenie w tworzeniu środowisk pracy, w tym systemów operacyjnych, wciąż nie potrafi tego oprogramowania dopracować jak należy. Nie oznacza to, że działa ono źle czy wolno, wręcz przeciwnie, ale okazyjnie potrafi się przyciąć czy nieoczekiwanie zamknąć i to oficjalne aplikacje. A to nie zdarza się na PlayStation pięć. Ogólnie oprogramowanie PlayStation pięć jest nieco lepiej zoptymalizowane i to naprawdę czuć. Widać, że dla inżynierów Sony kwestia optymalizacji była priorytetem, za co należą im się ogromne brawa. Czego niestety nie można powiedzieć o intuicyjności tego menu i pomysłu jako takiego. Bowiem, jak sami możecie zobaczyć, PlayStation pięć zrywa tu z tradycyjnie wyglądającym menu głównym, znanym z P S cztery, na rzecz Netflixowego tworu i ogólnego chaosu. A więc czegoś, co nie bardzo mi tu odpowiada.
Okej, ale o co chodzi dokładnie? W P S pięć nie ustawicie sobie ulubionego motywu jak w P S cztery, bowiem za każdym razem, kiedy wybierzecie kafelek z grą, jako tło ustawi wam się z góry narzucony obrazek do niej nawiązujący. Mało tego, nie dość, że tapety te są z góry opracowane, to dodatkowo niemal każdy taki kafelek uruchamia wybrany motyw muzyczny z gry. Kolejny jakże wkurzający pomysł. Może to wyłącznie moje widzimisię i komuś może to się podobać, jednak ja zdecydowanie wolę spójność menu znanego z P S cztery, Xbox Series X czy One niż tego z P S pięć. Szkoda, bowiem twórcy P S pięć zmarnowali tu potencjał pokazania choćby tego efektownego menu jako tła. Niestety, widzicie je wyłącznie przed zalogowaniem się, a więc gdy w menu macie wyłączoną opcję automatycznego logowania się za pomocą pada. Podobnie sprawa wygląda w przypadku świetnego motywu muzycznego, którego słychać, ale tylko w wybranych momentach. Dlaczego firma nie pozwala tu na wyłączenie tych screenów i zdjęć widocznych w tle, a także odtwarzanej z automatu muzyki? Jeśli znacie na to sposób, piszcie śmiało. No dobrze, ale co dalej? Obie konsole testuję z ciekawości od czasu do czasu w różnych grach i tutaj muszę wam powiedzieć, że przykładowo Ghost of Tsushima na P S pięć działa wręcz obłędnie. Wciąż wygląda świetnie, pomimo że to gra na P S cztery. Do tego, jeśli posiadacie wykupioną usługę PlayStation Plus, otrzymujecie w jej ramach najciekawsze flagowe tytuły do ogrania. Jednak najwięcej czasu poświęciłem F P S-om, takim jak Call of Duty Black Ops Cold War dla przykładu. I tutaj zarówno na jednej, jak i drugiej konsoli gra działa bardzo dobrze. Urządzenia robią więc dokładnie to, do czego je stworzono, a reszta to tak naprawdę kwestia niuansów i własnych preferencji. Tylko jest tu jeszcze jedna ważna sprawa, którą warto podkreślić. Z doświadczenia wiem, że te niuanse, pozornie mało ważne, w przypadku kiedy nie wiemy, który sprzęt wybrać, okazują się często decydujące. Okej, ale o jakie dokładnie chodzi? Zdecydowanie lepiej na P S pięć działa wbudowany program do nagrywania rozgrywki. Jest bardziej stabilny w porównaniu do jego odpowiednika z Xbox Series X oraz nagrywa dłuższe materiały i to trzeba uczciwie przyznać. Tak więc ponownie firma Sony pod względem oprogramowania pozostawia w tyle firmę Microsoft. Wprawdzie obydwie konsole potrafią poprawnie nagrywać materiał wyświetlany w trybie H D R, ale to właśnie Xbox okazyjnie nagrywa go z błędem czy z niewłaściwą jasnością. Są to jednak sytuacje sporadyczne.
Przejdźmy jednak dalej. Zarówno PlayStation pięć, jak i Xbox Series X działają sprawnie i to w każdych grach oraz oferują niemal identyczną jakość wyświetlanego obrazu. Jednak dla fanów F P S-ów, w tym dla mnie, Xbox stanowi nieco lepszą ofertę. Po pierwsze, kontroler, o którym opowiadałem wam w jednym z poprzednich odcinków. Już standardowy pad dla tej konsoli jest bardzo ergonomiczny i w zasadzie jego prostota jest równocześnie jego zaletą, wpływającą bezpośrednio na trwałość. Jednak jeśli potrzebujecie czegoś lepszego, to spójrzcie tylko na to urządzenie. To, co właśnie widzicie, to kontroler Elite dwa, który działa także z konsolą Xbox Series X. I choć kosztuje praktycznie dwa razy tyle, co tradycyjny pad, to moim zdaniem warto sobie takie urządzenie sprawić, szczególnie jeśli gracie dużo w F P S-y różnej maści. Po pierwsze, jest to produkt premium, mocno konfigurowalny, z dodatkowymi łopatkami, wymiennymi gałkami o różnej długości, ale co najważniejsze, posiada regulowany skok triggerów. Zresztą sami zobaczcie. No dobrze, ale po co to wszystko i co mi to daje, zapytacie? Chodzi oczywiście o czas reakcji. Pomimo iż punkt aktywacji triggera jest wciąż w tym samym miejscu i to niezależnie od trybu, jaki sobie ustawimy, to najkrótszy z nich nie pozwala nam docisnąć spustu do końca. Powoduje to, że nasz palec automatycznie potrzebuje mniej czasu, by powrócić do pozycji początkowej. Jeśli więc strzelamy szybkimi seriami, od razu czujemy różnicę. Po drugie, bateria. Urządzenie trzyma kilkukrotnie dłużej na jednym ładowaniu niż standardowy pad na paluszkach czy akumulatorkach, także w odniesieniu do DualSense od PlayStation pięć. Jest to coś, co zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Moim zdaniem tak długo powinny działać wszystkie kontrolery i to standardowe czy słuchawki bezprzewodowe. Oczywiście być może w przyszłości firma Sony również wypuści podobne, sprecyzowane urządzenie oferujące zbliżone możliwości. Jednak w tym momencie Xbox ze swoimi kontrolerami, nawet z tym najzwyklejszym, stanowi dla mnie nieco wygodniejszą opcję. Z kolei DualSense z adaptacyjnymi triggerami i haptycznymi wibracjami jest dla mnie ciekawy i interesujący, a także pozostawia daleko w tyle kontrolery Microsoftu w grach przygodowych, ale funkcje te nie nadają się do szybkich gier wieloosobowych, gdzie liczy się czas reakcji. Owszem, możemy tego pada używać z powodzeniem i nie będzie on gorszy od standardowego kontrolera dla Xboxa, ale aby móc dysponować podobnym czasem reakcji, koniecznie musicie wyłączyć funkcję adaptacyjnych triggerów. Dla przypomnienia, przykładowy problem, jaki generuje ta funkcja, zobaczyć możecie na tym materiale. Jeśli więc chcecie mieć krótszy skok triggera i tym samym nieco krótszy czas reakcji, zdecydowanie lepiej zainwestować w kontroler Elite dwa, z wprawdzie prostszym mechanizmem regulacji, ale za to pewniejszym. Szkoda tylko, że trigger w moim modelu po czasie lekko skrzypi.
Żeby nie było tak słodko, ponieważ za chwilę ktoś napisze, że jestem stronniczy. Oczywiście opinia zawsze jest subiektywna, więc bierzcie to pod uwagę. Jednak staram się w obu przypadkach na tyle, na ile potrafię pokazać wam wady i zalety tych sprzętów. I tak, coś co mnie nieco irytuje w przypadku kontrolerów firmy Microsoft, to przyciski, szczególnie X, Y, A oraz B, które, abyśmy mieli pewność, że zadziałają w stu procentach, musimy naciskać centralnie. Czasami łapałem się na tym, że przyciskając je lekko z boku, końcówką palca, pomimo że czuć było aktywację, nie była ona rejestrowana. Pod tym względem nieco lepiej wygląda to w przypadku kontrolera od PlayStation pięć. Tak więc zarówno jeden, jak i drugi mają swoje wady, ale także zalety. Okej, ale nieco wcześniej wspomniałem wam o słuchawkach bezprzewodowych. Otóż miałem okazję przetestować nowe, dedykowane konsolom Xbox Series słuchawki bezprzewodowe i szczerze mówiąc trochę się zawiodłem. O ile sama konstrukcja oraz obsługa są przemyślane i po prostu fajne, tak jakość dźwięku pozostawia w mojej opinii wiele do życzenia. Być może zdarzył mi się wadliwy model, ponieważ Michał, a więc jeden z moich patronów, bardzo sobie je chwali, ale dla mnie ilość basu była strasznie przytłaczająca. Bas dominował wszystko, brakowało im szczegółowości i precyzji. Słyszałem nawet, że jest to kwestia ustawień korektora i grzebiąc w nim można uzyskać finalnie świetny dźwięk, ale wydaje mi się, że nie o to powinno chodzić w tego typu sprzęcie. Słuchawki mamy podłączyć i od razu mają oferować najlepszy możliwy dźwięk, a przynajmniej najbardziej neutralny. Z drugiej strony, myślę, że skoro można poprawić to za sprawą equalizera, to firma Microsoft prawdopodobnie poprawi standardowe ich ustawienie za sprawą jakiejś aktualizacji. I jeśli tak faktycznie będzie, to oczywiście wam opowiem. Na tę chwilę jednak polecam wam, jeśli szukacie, ten sprzęt, szczególnie do F P S-ów. Są to słuchawki HyperX Cloud Alpha, wprawdzie na kablu, ale za to jakość dźwięku i precyzja, tak ważna, kiedy musimy słyszeć dokładnie, z którego kierunku nadbiega przeciwnik, stoją tu na najwyższym poziomie. Są to najlepsze słuchawki, jakie miałem do tej pory. Na koniec zostawiłem sobie coś, co przynajmniej mnie bardzo przekonuje do Xboxa zaraz po kontrolerach, a więc Game Pass. Game Pass oferuje dostęp do ogromnej bazy gier, w tym F P S-ów firmy Electronic Arts, Bethesdy i wielu innych wydawców. Tak więc w tej cenie gramy w gry z serii Battlefield, Titanfall, Battlefront, Doom, Rage dwa, Crysis czy Wolfenstein. Co ciekawe, od pierwszego kwietnia dostępna w ramach usługi jest najnowsza polska gra Outriders. Wcześniej The Medium czy świetna gra Star Wars Squadrons i naprawdę ogrom innych gier, które ciężko teraz wymienić. Jest to biblioteka, która choć droższa jest sporo od takiego P S Plusa, to oferuje zdecydowanie więcej. Być może w przyszłości Sony wprowadzi podobną ofertę i mocno trzymam za to kciuki, ale na tę chwilę nic na to nie wskazuje i nie wiemy, czy tak faktycznie będzie. W tym konkretnym momencie ponownie bardziej do mnie przemawia Xbox Series X z Game Passem niż PlayStation pięć z P S Plus.
Zaraz, zaraz, ale co z ekskluzywami, które mogą przecież zaważyć na podejmowaniu decyzji? Sam przecież czekam na gry od studiów współpracujących z Sony. Ale myślę, że realnie upłynie jeszcze minimum kolejne pół roku, zanim cokolwiek się pojawi. A i wówczas może się okazać, że gry te nie będą na wyłączność, a jedynie na czasową wyłączność. Bowiem dokładnie tak było w przypadku gry Horizon Zero Dawn, która finalnie trafiła również na pecety. Mało tego, praktyki te wydają się być realną normą w przyszłości, bowiem jak zaznaczył szef firmy Sony, a więc Jim Ryan, powiększenie bazy fanów ma też znaczenie z finansowego punktu widzenia, co oznacza przy okazji, że poszczególne marki, jak określił, mają coraz większy kaliber, a gry są coraz droższe w produkcji. Tak więc wkrótce może się okazać, że zarówno Sony, jak i Microsoft mogą pójść w kierunku właśnie czasowej wyłączności. Podsumowując, to muszę powiedzieć, iż sprzęty obu firm działają u mnie bardzo dobrze, także oferują niemal identyczną jakość gier w tym momencie. Są to przy okazji konstrukcje wyznające nieco odmienną filozofię, jeśli chodzi o dostarczanie wirtualnej rozrywki, a każda podążyła swoją ściśle określoną drogą. Oczywiście dla nas to jak najbardziej dobrze, ponieważ im większa różnorodność i konkurencja na rynku, tym szybciej każdy znajdzie coś dla siebie. Pamiętajmy także, że konsole są tylko narzędziami do tego, aby móc miło spędzić czas w grze, a nie celem samym w sobie. Może mi się podobać lub nie menu danej konsoli, ale w gruncie rzeczy i tak stanowi ono drobny przystanek na drodze do odpalenia gry. Więc tego typu rzeczy są jak zwykle kwestią własnych preferencji. A tymczasem z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i do usłyszenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.
It's playing special for me. A never-ending song.